3-1, wygrana, czy tak miało być? Bo tak naprawdę w pierwszym secie łatwo prowadziłyście 7-1, potem przeciwniczki odrobiły, wygrałyście tego seta, w drugim coś nie zadziałało, a dwa kolejne problemami, ale jednak do przodu.
No tak, bardzo dobrze weszłyśmy w ten mecz, wyszłyśmy pozytywnie nastawione i takie mocno nakręcone na wygraną. Myślę, że po tym pierwszym secie, który był tam chyba do 11, trochę ta para z nas zeszła, nie byłyśmy już tak skoncentrowane, takie energiczne. No i w drugim secie chyba popełniłyśmy 16 błędów, więc ciężko jest wygrać seta, w którym się popełnia 16 błędów, jest to bardzo, bardzo dużo. Wiadomo, ten turniej to są zupełnie inne emocje, zupełnie inne granie niż w lidze. Wiemy, że każdy mecz ma ogromną wartość, więc myślę, że to było dobre wprowadzenie do tego turnieju, że nie poszło, że też były jakieś tam ciężary podczas tego meczu, bo też sobie po raz kolejny udowodniłyśmy, że jesteśmy w stanie wychodzić z takich sytuacji. Jestem dumna bardzo z całej drużyny, ale no niestety jutro jedziemy kolejny mecz, w niedzielę kolejny. Skupiamy się na każdym następnym dniu, bo trzeba wygrać wszystkie mecze, jeśli chcemy zrobić awans, wygrać złoto, więc...
Tak a propos, kolejne spotkanie, dużo znajomych, znajomek. Jak widzieć, komu kibicujesz?
No tak. Z perspektywy sportowca najlepiej by było, gdyby to był ciężki, wymęczający mecz 3-2 dla którejś z drużyn. Z perspektywy naszej oczywiście. Ja liczę na to, że zobaczymy tutaj dobrą siatkówkę. Znajomych wiadomo, jest wszędzie mnóstwo. Ja mam nadzieję, że się obejdzie bez żadnych kontuzji, że wszyscy będą dobrze wspominać ten turniej. A oczywiście komu kibicuję najbardziej, to Losowi. <laughs>